O.
Odpowiedź brzmi nie. Nie i
Ale nigdy nie mów nigdy, czy zdecydowanie nie.
zdecydowanie nie. Witam Was wszystkich na kanale SFD. Na początku chciałbym Was zachęcić do subskrybowania,
Oraz do komentowania.
lajkowania i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj mamy cykl Q&A, czyli pytania i odpowiedzi zadane na cyklu, <laughs> zadane przez internautów.
Czyli na cyklu
Jesteśmy tutaj z Dawidem, gdyż uważam, że tworzymy dobry team. Dobrze nam się gada, dobrze nam się opowiada, więc niestety jesteście skazani na Was.
Krzysztof Piekarz, Dawid, Estrow, chuj.
Ale zbijemy jak letrozol dojdzie tam z Bułgarii czy z czegoś.
Lecimy. <laughs>
Dobra, zaczynamy z pytaniami. Dawidku, zaczynaj, zaczynaj.
To co? Kto pierwszy? Ja? Okej, czyli co? Dzisiaj Q&A. I pierwsze pytanie. Masz rodzeństwo? Pozdrowienia. Pozdrawiam serdecznie. Tak, mam brata i siostrę, starsze rodzeństwo.
Ja na przykład nie mam rodzeństwa, nie dostałem takiego pytania, ale też mogę odpowiedzieć, że ja jestem jedynakiem, więc może kogoś to by zainteresowało. Ja oczywiście z racji tego, czym się zajmuję, mam dużo takich pytań treningowych, ale pytanie, które tu się przewija bardzo często jest, czy jeszcze będziesz startował w zawodach kulturystycznych?
O.
Odpowiedź brzmi nie. Nie i
Ale nigdy nie mów nigdy, czy zdecydowanie nie.
zdecydowanie nie, gdyż znaczy to byłaby rozkminka na dłuższą chwilę, więc nie wiem, czy tutaj nie będziemy zamulali teraz, ale nie będę startował, gdyż jakby mój poziom, że tak powiem, życiowy jest troszeczkę inny niż wcześniej i nie mógłbym sobie pozwolić na startowanie w zawodach, a poza tym cała ta branża, że tak powiem, kulturystów, nie mylić z osobami trenującymi rekreacyjnie, lekko mi się nie podoba i tak jakby też nie chciałbym się z nimi integrować. O, w ten sposób.
Czyli branża ci zbrzydła.
Nie, branża jest ok, tylko po prostu kulturyści, czyli osoby, które trenują profesjonalnie, lekko już jakby nie godzę się z ich podejściem, więc po prostu nie chcę brać w tym udziału, ale branża fitness i trenowanie rekreacyjne jak najbardziej polecam, stosuję i tak dalej, więc to tak pokrótce.
Okej.
Może kiedyś to rozwiniemy, jeśli będzie Was to interesowało.
Ja mam pytanie takie. Boisz się jakichś zwierząt? Wiesz co, wiecie co, nie przepadam za pająkami. Jak byłem, miałem kilka zaledwie lat, to siostra gdzieś mnie straszyła. Z racji tego, że jest 11 lat ode mnie starsza, straszyła mnie tymi pająkami. Jak zasypiałem, to pod kołdrą ręką gdzieś tam, że pająki chodzą. Zamykała mnie w szafie i niby wrzucała pająki, więc gdzieś tam czuję niechęć do tych stworzonek. A u ciebie jak?
Ja się węży bałem na przykład kiedyś, ale tak się bałem,
Okej. Ale to jest, przepraszam, że ci przerwę, to jest dziwne. Niektórzy węże, niektórzy pająki. Takie stworzenia nie za ładne chyba.
ale ja się bałem się inaczej, bo ja się bałem w moich myślach, a na przykład jak gdzieś widziałem węża, to od razu leciałem, już musiałem go złapać i odążyć. To jest tak jak z motocyklem.
Przegryź.
Jak siedzę w domu i nie jeżdżę, to się boję, mówię, kurde, ale się rozwalę na zakręcie. Wsiadam, od razu jest manetka, chociaż ostatnio się rozwaliłem, ale żyję.
No ale z motocyklami to trzeba uważać, bo jednak niestety co roku, co roku.
Ale żyję. Ja tu mam pytanie od mojego kolegi, którego możemy tu pozdrowić, Pawła Głuchowskiego.
I chyba wiem, co to za pytanie.
Wiesz, jak to za pytanie?
Chyba tak.
Śledzisz, dobrze. Pyta się on i nie może się doczekać, kiedy nagramy jakąś wspólną piosenkę, tak?
Stalker.
Ja się tutaj mogę wypowiedzieć, że tak jak nagrywaliśmy naszą wspólną piosenkę pierwszą, to już było x czasu temu, dla mnie to była super przygoda i to zrobiliśmy tak jako pierwsi, w sensie w tej branży.
Fajna przygoda.
A potem wszyscy zaczęli to powielać i to takie się zrobiło lekko niesmaczne, bo tak jak my zrobiliśmy to z takim jajem, dystansem, super zabawa, tak ci, co potem po nas to robili, w sensie z tej branży fitness, osoby niezwiązane z muzyką, uważam, że to było bardzo kiepsko, napinka jakaś, kiepskie to było.
No tak, dla jaj, oczywiście.
I teraz znowu, czy my się mamy z tym utożsamiać, czy ja mam się z tym utożsamiać? Zrobiłbym to, ale znowu mnie porównają do tych innych gości, ale
Ale wiesz, nie, myślę, że dla zabawy możemy jak najbardziej wejść do studia i zrobić coś dla jaj.
i pokazać, i rozwalić ich wszystkich dwa poziomy wyżej.
No pewnie, oczywiście, jak zwykle. <laughs>
No, wchodzę w to, jeżeli będzie taka sposobność, to wchodzę w to.
U mnie pytanie, może nutka z Kalim. Kaliego bodajże widziałem raz się spotkaliśmy na świątecznym graniu z Kubą Błaszczykowskim. Pozdrawiam Kaliego, bardzo, bardzo, bardzo dobry raper. Zobaczymy, może kiedyś.
Dobra, zgubiłem się, bo mi się telefon. A, tu mam pytanie jakby takie treningowe troszeczkę. Pytanie jest, czy sauna po treningu jest dobrym rozwiązaniem, siłowym na przykład, czy jakimkolwiek. Uważam, że nie ma głupszego rozwiązania niż iść na saunę po treningu siłowym, na którym i tak tracimy dużo wody, elektrolitów i tak dalej. Potem się jeszcze iść dosaunować po to, żeby zgubić kolejne gramy, czy tam wody i wartości odżywczych, czy tam minerałów, no to uważam, że nie ma nic gorszego, aczkolwiek wiem, że kiedyś było takie przeświadczenie, że idziemy na saunę, na saunie nie pijemy, po saunie na wagę, schudłem kilogram, jest zajebiście. No to tak kiepsko troszeczkę.
Kiepsko, okej.
No.
O, mam pytanie kolejne o rapera. Czy będzie coś z Peją? Czy mogę zdradzić, czy nie mogę? Pewnie, że mogę. Zaprosiłem Rycha na nowy album. Ma się dopisać, więc zobaczymy, ale wydaje mi się, że jak się dogra, to raczej jestem przekonany, jak się dogra, to będzie bardzo, bardzo mocny kawałek, jest agresywnie, więc zobaczymy.
Bajkowo. Ja jeszcze jeden czytaj, bo tu dzwoni do mnie telefon i poczekam, aż się rozłączy, bo nie mogę odczytać, więc jest jeszcze jedno twoje.
<laughs> Okej, to szukam. <laughs>
O, Bartek dzwoni, pozdrawiam, że akurat przeszkodził materiał. A dobra, już ten. Już wracamy. Wracamy tutaj do pytań. Mało pytań o sterydy jest, to aż jest aż dziwne. A, czy w przyszłości szykuje się jakaś walka? To też jest takie pytanie, które się przewija. Kurde. Myślę, że w przyszłym roku jest to realne. W tym roku nie mogę się skupić na treningach sztuk walki z racji obowiązków, które mam, więc jeżeli czegoś nie mogę zrobić, powiedzmy na te 90%, chociaż to w ogóle wolę tego nie robić, a nie mogę sobie teraz pozwolić na to, żeby chodzić na sparingi, bo pamiętam jak kiedyś trenowałem 100 lat temu jeszcze boks, to nieraz było tak, że wracałem ze sparingu i potrafiłem na parkingu wszystkie samochody przerysować sąsiadom, no bo ten łeb taki był zabity, więc chwilowo sobie na to nie mogę pozwolić, ale daj Boże, w przyszłym roku będę już jakby luźniejszy psychicznie i fizycznie, więc chciałbym spróbować.
No tak, to nie wchodzisz w to. Ja. I rzucić wszystko <laughs> zryty.
Tak jak byłem ostatnio na tej gali Fame MMA, naprawdę mi się to podobało, staliśmy zaraz pod ringiem. Kurde, spoko, spoko wydarzenie byłoby, spoko przeżycie, tak?
I z gali na galę coraz wyższy poziom, prawda? Jest.
To tak, znaczy ogólnie cała ta oprawa jest, no poziom to wiadomo, jak przeciwnik pozwoli, tak zawalczysz, ale ogólnie cała ta oprawa, no uważam, że jest to dobre przeżycie. Tak jak siedzimy tu u ciebie i byś sobie powiesił tutaj zdjęcie swoje na przykład z podniesioną ręką, tak z takiej gali, no to myślę, że robotę by robiło dla dzieci, znajomych, tudzież jakichś tam znajomości przechodnich, tak?
To na pewno fajnie. Dla koleżanek.
Dla koleżanek na przykład. Tak?
O, ja mam fajne pytanie. Już przy różnych wywiadach odpowiadałem na nie, ale lubię zawsze kolejny raz odpowiedzieć, bo może to dotrze do kogoś, kto tego potrzebuje. Jak udało wyjść ci się z nałogu? Zrobiłem tak naprawdę to z dnia na dzień i zrobiłem to tylko i wyłącznie dla siebie. Jak chciałem to zrobić dla mamy, dla kogoś, dla rodzeństwa, to nigdy to nie wychodziło. Zawsze gdzieś tam do tych imprez takich mocniejszych wracałem i w nich trwałem. Więc myślę, że kluczem do sukcesu jest to, żeby zrobić to tylko i wyłącznie dla siebie i zrobić to tak naprawdę z dnia na dzień. Tak u mnie to wyglądało.
No tak, ale też to trochę...
Żeby znaleźć fajną zajawkę, żeby móc w coś energii.
Ale łatwo nie było, łatwo nie było. Na pewno.
I wiesz, bo to trwało jednak, wiesz, jeszcze jak się ruszyło w trasę, koncerty, nie koncerty, taki rock and roll, no to nie pomagało, ale można, naprawdę. Jeśli się chce, to można. Krzysztof.
Tak, wiesz co, ja mam takie pytanie, ono było do mnie, ale ja myślę, że ty się możesz tu wypowiedzieć też na nie. A mianowicie zapytał tutaj jakiś pan, jak zbić estrogen.
<laughs>
<laughs>
No, to chyba ja nie jestem odpowiednią osobą.
Więc nie wiem, dlaczego pomyślałem o tobie, nie wiem, no ale nic. No dobra, no jak zbić estrogen? No wiadomo, że to każdy pewnie wie, o co chodzi, no ale jak już jest takie pytanie, więc trzeba się do niego odnieść, więc co robimy? Pierwsze co, badamy sobie poziom estrogenu i w zależności od tego, jak on jest wysoki, wtedy trzeba dodać odpowiednie lekarstwo i odpowiednią dawkę, tak? Wiem, że są szamani, którzy na przykład już sami po sobie czują, co trzeba zrobić, no ale uważam, że to jest jakby troszkę nieprofesjonalnie, więc Badania i po badaniach odpowiedni lek, odpowiednia dawka.
Że...
Proste, jak nie powiem co. Tym bardziej i zbijasz, ale uważam też, że trzeba zrobić to dość szybko, bo dużo osób na przykład czeka, aż samo to przejdzie i tak dalej, i jeszcze tydzień, a każdy uważam, że dzień na tym takim wysokim estrogenie to jest jakby dniem straconym, a wiem, że ludzie się wzbraniają, żeby iść na te badania i coś z tym zrobić i po prostu jest dzień po dniu, tydzień po tygodniu i to jest czas stracony, tak?
I zbijasz, i zbijasz. I tak schodzi, tak, tydzień za tygodniem leci.
Więc uważam, że tu trzeba w miarę szybko reagować.
Czyli to do mnie pijesz, że powinienem <laughs> jak
Właśnie nie wiem dlaczego. <laughs> Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego tak pomyślałem o tobie. No, potem o tym porozmawiamy poza kamerami. No. Dobra, to co? Myślę, że minął już czas odpowiedni na to, żeby was nie zanudzić.
Kochani, dziękuję bardzo za kolejne miłe spotkanie. Jeszcze raz subskrybujcie kanał SFD, komentujcie.
Ja również. Pozdrawiamy Was. Do zobaczenia. Krzysiek i Dawid.
Zdrówka.
Pozdrawiam.